Psałterz Dawidowy według Jana Kochanowskiego. Psalm 58. Najdzie się kiedy chwila tak szczęśliwa, że prawdę rzeczesz, rado nieżyczliwa? Skażesz co kiedy sprawiedliwie? Czyli kto na to czeka, bardzo się omyli? Na sercu zazdrość i nienawiść mają, rękoma ludziom krzywdę odważają. Złe na świat padli, tak Bogiem wzgardzili, a za nieprawdą zaraz się rzucili. Swym ostrym jadem podobni do żmije, która zamknione uszy w ziemię kryje, aby nie słuchać, kiedy nauczony czarownik nad nią zacznie rym niepłony. Ty sam wszeteczne potłucz gęby, Panie, aż w nich żadnego zęba nie zostanie. Ty sam łakome i sprośne paszczęki nienasyconym lwom zatykaj na wieki. Niech siąkną jako woda, niech zmierzają, a strzały z ciemki w ułomne padają. Niech tają jako ślimak narażony, niech zwiędną jako płód niedonoszony. Pierwej niż w czernie latorosłki nowe albo wyrosną gałęzi głogowe, niech je surowo i z korzeniem żywym wicher wykręci duchem popędliwym, a widząc pomstę, na pasie swe oczy i stopy we krwi złych dobry omoczy i rzeką: przed się cnocie jest zapłata, przed się Bóg sądzić nie zapomniał świata.